Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić cudowny surowiec o tajemniczej nazwie PHEOHYDRANE. Występuje on w postaci czystego surowca, który możecie stosować jako serum przed Waszym ulubionym kremem, bądź też możecie wybrać jeden z trzech dostępnych produktów firmy BINGOSPA zawierających również ten składnik. Jest to substancja pozyskiwana z alg brązowych. Ma ona za zadanie nawilżać naszą skórę, wręcz daje nam efekt drugiej skóry. Potwierdzono to w badaniach klinicznych, że po siedmiu dniach stosowania produktów z PHEOHYDRANE dwa razy dziennie uzyskujemy wzrost wilgoci aż o dwieście piętnaście procent. Teraz chciałabym Wam opowiedzieć o tych trzech dostępnych produktach. Między innymi jest to redukcja zmarszczek mimicznych, efekt drugiej skóry, krem na noc. Krem na noc redukuje zmarszczki mimiczne. Nasza skóra w nocy, odpoczywając, regeneruje się i absorbuje większe ilości składników odżywczych zawarte w tym kremie. Oczywiście skład oprócz PHEOHYDRANE zawiera również minerały z wody morskiej, które działają przeciwstarzeniowo i zapewniają naszej skórze świeży wygląd po przebudzeniu. Kolejnym kosmetykiem jest krem poprawiający owal twarzy, liftingujący, nawilżający na dzień. Ten lekki, dobrze wchłaniający się krem na dzień, dzięki swoim właściwościom nawilżającym pozostawia naszą skórę jędrną i gładką, a co za tym idzie, poprawia przy tym owal naszej twarzy. Ma bardzo dobrą konsystencję, szybko się wchłania i przepięknie pachnie. Jest przeznaczony do każdego typu skóry, która czuje, że potrzebuje intensywnego nawilżenia. Kolejnym produktem jest krem na okolice oczu. Krem do pielęgnacji okolic oczu świetnie nawilży i wygładzi naszą skórę wokół oczu. Jest wzbogacony kolagenem, który jest również substancją przeciwzmarszczkową, a także świetnie nawilżającą. Zapewni nam on wygładzoną i rozjaśnioną skórę wokół oczu. Dla każdego do codziennego stosowania.